W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, uroczystość świętego Michała Archanioła, który jest księciem aniołów, przybliża nam, jak różne inne uroczystości świętych aniołów, akurat ten niewidzialny świat, który Pan Bóg stworzył wpierw, zanim stworzył ten widzialny świat. Niewidzialny świat aniołów jest czymś niesamowicie ogromnym. Apokalipsa o tym mówi, a także inne miejsca Pisma Świętego, nie znając ludzkiego słowa, aby opisać tą ogromną liczbę aniołów świętych. A tutaj mamy do czynienia ze samym, że tak powiem, królem, imperatorem wszystkich aniołów, wszystkich aniołów. Ten, który prawdopodobnie stał się, byłby jednym z nich, ale stał się najwyższym z tego powodu, że był najwierniejszym, najbardziej odważnym. Ten, który przeciwstawił się Lucyferowi. Dlatego ten archanioł, archanioł Michał, każdym, w każdej chwili przedstawia się po prostu jako wojownik. Wojownik, który od samego początku właściwie jest nam znany, że jako ten, który wyrzuca szatana z, z nieba, z raju, aby właściwie w ten sposób domagać prawa Boże, prawa niebieskie. Któż jak Bóg? Michael. Drodzy wierni, akurat to jest jego istota, bo jest jego imię. Jego imię jest pokorą. Któż jak Bóg? Za co, Lucyferze, chcesz się uważać, że śmiesz przeciwstawić się Bogu? Kim ty jesteś? Mimo tego, że Pan Bóg ciebie wywyższył nad wszystkimi czystymi duchami, nad wszystkimi aniołami, sam z siebie jesteś niczym. Któż jest jak Bóg, kto chce się dorównać Panu, Panu Bogu, dlatego że tyle od Niego dostałeś? Im więcej od Boga dostaniesz, tym bardziej powinieneś się upokorzyć i powiedział, powiedzieć, ja od siebie nie jestem niczym. Im więcej dostanę, tym więcej muszę chwała, chwałę Panu Bogu oddać. I tak robił święty Michał. Zawsze oddał Bogu, co należy do Pana Boga. I dlatego, że tak robił niesamowicie, my nie wiemy w jaki sposób stał się najwierniejszym. W tym słynnym właściwie starciu, w tej próbie czystych duchów aniołów, zanim, zanim widzialny świat powstał, nastąpiła ta decyzja. Anioł Michał wokół siebie zgromadzi wszystkich wiernych aniołów, podczas gdy Lucyfer, ongiś ten, który był rządzącym światła, Stał się szatanem i wszyscy inni upadli. Jaka przestroga dla nas, moi drodzy. Więc kto jest najwyższym w Królestwie Niebieskim? To jest najwyższym aniołów, z aniołów. Wyobraźcie sobie, jeśli ostatni chór aniołów jest, składa się z aniołów stróżów. A ile anioły, aniołowie stróżowie istnieją? Tyle jak ludzie kiedykolwiek byli, są i będą. Więc mamy już tyle aniołów stróżów, jak ludzi kiedykolwiek byli, są i będą. Ile ich jest? I to jest ostatni chór. Potem archaniołowie i potem dalej aż tu cherubini i serafini. Nieopisany po prostu e, obszar, nieopisany orszak tych, którzy otaczają tron Boży. I na czele wszystkich ten święty Michał Archanioł. Święty Michał Archanioł może w naszym czasie jest jak najbardziej bliski do nas, może nie przez swoje niesamowite, cudowne działanie w tej pierwszej, głównej świątyni świętego Michała Archanioła na górze Gargano w Włoszech, może też nie przez to słynne, że tak powiem, Mont Saint-Michel, świętego, ten góra świętego Michała we Francji, a przez wszystkie inne, że tak powiem, tytuły, na które on zasłuży, zasłuży jako ten, który chroni wszystkie wojska chrześcijańskie i prowadzi ich do zwycięstwa. W ostatnich czasach, tak przynajmniej twierdzi nasz założyciel, arcybiskup Lefebvre, i nie bez racji, Archanioł Michał przyjmuje jakąś bardzo szczególną rolę, ponieważ to jest ten anioł, który objawił się w Fatimie. Z tego powodu, mimo tego, że nie po prostu opisał, kim on jest, nie powiedział, jestem Michałem, ale powiedział bardzo wyraźnie, jestem aniołem pokoju. Otóż liturgia święta bardzo wyraźnie nam przedstawi świętego Michała Archanioła jako Angelus Pacis. Jest bardzo przeciwny fakt, że ten, który właściwie jest tym największym wojownikiem, który ma prowadzić najgorszą w, w historii w ogóle wszystkich stworzeń bitwę przeciw Lucyferowi, akurat on jest, on jest nazwanym aniołem pokoju, ponieważ tylko wtedy będzie pokój, jeśli pokonujemy zło. Tylko wtedy będzie ład, jeśli odrzucamy nieład. Wtedy tylko będzie piękność, jeśli odrzuca, odrzucamy brzydkość. Tylko wtedy będzie właściwie pokój, jeśli po prostu usuwamy wszystkiego, co burzy. Co wszystko, co burzy, a to jest grzech, to jest bunt, to nieposłuszeństwo. W każdym bądź razie anioł pokoju to zawsze to anioł święty Michał Archanioł. Akurat tak się przedstawi podczas pierwszego objawienia w Fatimie. Jestem aniołem pokoju.
Jest pierwsza wojna światowa, pamiętamy. Jest Fatima zapowiedź tego wszystkiego, co teraz się dzieje w świecie, na świecie i w Kościele. To jest zapowiedź po prostu ostatecznej, ostatecznej walki między Bogiem, między niebem a, a piekłem, piekłem. Tak Matka Najświętsza bardzo wyraźnie to siostrze Lucji tłumaczy. To jest to ostateczna walka. I tutaj ten anioł jako po, ja, ja na, na samym początku się objawi. I to jest bardzo pięknie wzruszające, że on mówił, jestem aniołem pokoju. Jeśli więc hojnie walczysz, jeśli wytrwale walczysz w swoim sercu przeciw grzechowi, przeciw wszystkim atakom, to wtedy dostaniesz ten pokój, a jestem przy tobie. A co ten anioł pokoju właściwie nas uczy? Zaraz powiem. A mamy jeszcze drugi dowód, że jest to święty Michał Archanioł, ponieważ podczas drugiego objawienia znowu przedstawi się, jestem aniołem stróżem Portugalii. Otóż istnieje nawet święto, oczywiście lokalne święto, że ku czci anioła stróża Portugalii, którym jest święty Archanioł Michał. Więc nie jest to zuchwałe przypuszczać i być tak naprawdę już pewien, że tutaj sam, sam, sam król wszystkich aniołów się objawił tym dzieciom w Fatimie. Jak ważne właściwie to miejsce, jak ważne to orędzie, jak ważne Fatima jest, jeśli Pan Bóg, aby przygotować nadejście królowej, królowej aniołów, królowej wszechświata, królowej wszystkich ludzi, królowej nieba i ziemi, przez samego księcia aniołów, anioła, Archanioła Michała. I zdumiewające, jaka jest jego nauka, bo tym razem mówi, tym razem pokazuje nam, kim on jest. A kim on jest, to jest właściwie to któż jak Bóg. Na, na, na od razu, kiedy przed, po przedstawieniu siebie, módlcie się ze mną. I wtedy widzimy tego wielkiego anioła, który jest tak imponujący, że dzieci niemal nie potrafią już oddychać. Tak są, powiedzmy, przerażeni albo przede wszystkim po prostu zdumieni z tą wielkością, z tym majestatem, z tej światłości, która emanuje z tej postaci. To jest tak mocne, że zaledwie właściwie zdali sobie sprawę, że w ogóle jeszcze istnieją, mówi później Łucja. I w ten sposób właściwie widzimy tego wielkiego anioła. Klęka, czoło ku ziemi. O mój Boże, o mój Boże. Któż jak Bóg? Drodzy wierni, czy nie jest to znamienne, jeśli chcemy mieć opiekę aniołów, jeśli chcemy być po stronie tych wszystkich tych, którzy zwyciężyli wszystkie walki przeciw Bogu i odnosili wszystkie zwycięstwa, abyśmy ich naśladowali. Bo anioł wyraźnie mówi, róbcie jak ja, módlcie się ze mną. I tutaj właściwie ten anioł pokazuje swoją istotę. Największy, dlatego, że otrzyma od Boga wszystko. Więc największa pokora. O mój Boże, Tobie hołd, Tobie chwałę, co mam, od Ciebie mam i dla Ciebie mam. I dlatego oddaję Tobie wszystko, co mam. I z tego powodu to chylenie głowy, ta adoracja, to uwielbienie. Więc lekcja aniołów wszystkich, a zwłaszcza świętego Michała Archanioła, to jest przede wszystkim stosunek do Pana Boga i poprawny stosunek do Pana Boga. Jeśli wyobrażamy sobie, w jaki sposób lekceważący przyjmują dzisiaj w całym Kościele, a zwłaszcza też jest już w Polsce, Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Jeśli ludzie już przestaną w ogóle wiedzieć, co to jest klęczeć, albo właściwie chylić głowę przed Bogiem, a uniżyć się, jaka lekcja tego anioła, który oczywiście przewidział, co to będzie sto lat później. Moi drodzy, święty Michał Archanioł uczy dzieci modlić się. Bóg w centrum. To jest głos aniołów. Anioł stróż, którego masz, ma dokładnie tą samą rolę. Przypomnieć tobie, któż jest Bóg, któż jak Bóg. Święty Michał Archanioł jest po twojej, twojej drodze. On został wysłany, aby torować drogę Marii. On zostanie tobie wysłany, aby torować drogę Marii. Abyś ty szedł właściwie tą samą drogą jak dzieci fatimskie. I tutaj widzisz, dzieci fatimskie były wierne. One dokonali tego, co właściwie anioł od nich wymagał. Kiedy później właściwie anioł znajduje ich po raz drugi, co wy robicie? Módlcie się, módlcie się wielu. Serca Jezusa i Marii mają dla was zamiarę miłosierdzia. I w ten sposób uczy dzieci, że tak powiem, żyć w obecności Pana Boga. Ze wszystkiego odpowiada na pytanie, jak mamy się modlić. Ze wszystkiego, co tylko możecie. Złożycie jako ofiarę. Oddajcie to Panu Bogu. Na zadośćuczynienie za grzechy, przez które On jest tak obrażany i o, na, za prośbę o nawrócenie grzeszników. To są słowa anioła. Ze wszystkiego. Żyć w obecności Pana Boga to jest właściwie akurat darem, darem aniołów. Jeśli mamy cześć do świętych aniołów, to oni właściwie to nas uczą. I w tym momencie, kiedy żyjemy w obecności Pana Boga, jeśli oddamy Panu Bogu wszystko, to wtedy nie możemy grzeszyć. I diabeł nie ma żadnej, żadnej możliwości, aby po prostu nas prowadzić do błędu, albo do grzechu, albo do piekła.
Anioł ten staje się też aniołem Eucharystii. Być może jest akurat ten, o którym pis, o, o, o którym modlimy, o, modli się Kościół właściwie zaraz po konsekracji, kiedy prosimy, aby anioł święty wnosił tą ofiarę przed oblicze boskiego majestatu, na bos, przed boski tron. I ten anioł tym razem w Fatimie przychodzi z Najświętszym Sakramentem. I to jeszcze bardziej uderzające, kiedy zostawi kielich i hostię w powietrzu, dołączy do dzieci, jak stał się, stałby się małym dzieckiem sam i znowu po prostu chyli głowę i odmawia tą drugą część i uczy nam o Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Duchu, Synu, Duchu Święty, uwielbiam Cię z czcią najgłębszą. To jest właściwie ta wielka modlitwa anioła. Więc co to jest ta nauka aniołów? Co stanowi istotę Archanioła Michała? Co stanowi jego zwycięstwo nad piekłem, nad szatanem? To jest jego oddanie się Bogiem. To jest jego właściwy przekaz, że on właściwie żyje w obecności Pana Boga w każdej chwili. On oddaje Panu Bogu należyty hołd. On uznaje Pana Boga jako pierwszą przyczynę i ostateczny cel. On widzi, że od Boga wszystko przychodzi, do Boga wszystko wraca. I z tego powodu uczy nas, czego On widzi. Wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie, kocham Cię. A w jaki sposób uczy nas zwyciężyć wrogów? W jaki sposób, jeśli On już zdeptał, zetrzał i wyrzucił diabła do piekła, w jaki sposób tutaj zachowuje, wobec, zachowuje, wobec, zachowuje się wobec tych, którzy są niestety sługami diabła? Jest ich legion. W jaki sposób się ich zachowuje? Gniew? Nie. Odraza? Nie. Proszę Cię, abyś przebaczył tym, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, którzy nie ufają, którzy Cię nie kochają. Tak módlcie się, mówi anioł do nas. Tak zachowujcie się, mówi anioł do nas. Tak uczestniczymy w Jego chwale i Jego zwycięstwie. Więc z Jego strony całkowicie decydowane tak do Pana Boga, do Trójcy Przenajświętszej, do prawdziwego Pana Boga, a nie do takiego po prostu, do takiej fikcji ekumenicznej, która dzisiaj po prostu nam przedstawione, a może jeszcze dodać ekologicznej. W tym momencie właściwie widzimy, jak aktualne jest właściwie orędzie anioła, Archanioła, które przypomina nam prymat Pana Boga. Pan Jezus Chrystus musi znowu właściwie królować przez Marię. Tak święty Michał Anioł właściwie zgromadzi wojska katolickie, wojska prawdziwych resztę katolików właściwie do tej bitwy, ostatecznej być może. I z tego powodu, moi drodzy, jeśli nas jest bardzo mało, a wróg jest straszny, jeśli my nie mamy, mamy, mamy żadnej możliwości, aby decydować już o czymśkolwiek, co jutro tu będzie na tym świecie, że jakieś po prostu rzeczy musimy jeszcze nosić, dzisiaj są maseczki, jutro będziemy, nie wiem, wszyscy po prostu, nie wiem, jakieś czapki nosić i pojutrze jeszcze będziemy po prostu wszystkie wyglądać jak, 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 jak krowy, ja nie wiem. W każdym bądź razie, moi drodzy, jesteśmy zupełnie bezradni wobec tego, po ludzku mówiąc. Z tego powodu zobaczmy, tutaj jest dziecko. Święty Anioł wraca się do bezbronnych dzieci. Te dzieci to są niczym, nic nie mogą, nic nie potrafią. I staną się gigantami, dlatego, że dołączy on do nich. Oni staną się naj, wśród największych gigantów katolickiej, katolickiej sprawy w dwudziestym wieku. Dzięki nim mamy po prostu tą wielką, wielką miłość do Maryi i sposób, jak, jej jak ją naśladować. I dlatego właściwie, moi drodzy, czujmy się jak małe dzieci bezbronne, które sami sobie po prostu nic nie potrafią, ale są w towarzystwie tego największego z aniołów, który nigdy nie jest sam, ale jest razem z wszystkimi aniołami, aby nas chronić, aby nas, pra- aby nas bronić, aby nas prowadzić, aby wszystkie ciemności rozpraszać. I gdziekolwiek ten smok by się nie pojawił, o święty Michale Archaniele, zbroj nas w walce, wspomagaj nam, ponieważ ten wróg jest przeogromny, a jesteśmy bezbronni, nie możemy już nic nie robić, ale Ty potrafisz wszystko. Anioł właściwie mówi do nich, nie bójcie się. Człowieku, nie bój się. Jeśli jesteśmy w towarzystwie takiego wojska, wszystkich aniołów, którzy naprawdę patrzą na nas i święty Michał z wielką radością przyjmuje nasz hołd dzisiejszego dnia, to wtedy możecie być pewni, że nawet jeśli wydaje się wszystko po prostu przegrane, tak samo jak ongiś, jak dziś i do końca świata z tym aniołem, który prowadzi nas do Maryi, z tą Matką Najświętszą, Królową Nieba i Ziemi, zwycięstwo jest zapewnione. I niech święty anioł po prostu wprowadzi w twoje serce krzyk, że tak powiem, słowo tak słynne Matki Bożej. Pamiętaj, na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Więc bądź wierny Matce Najświętszej, bądź wierny, właściwie czci, wiernym czcicielem świętego Michała Archanioła. Amen.